Od strony organizacyjnej mamy zabezpieczenie dwóch samochodów. Bagaże są, ja rozumiem, wszystkie popakowane. Magdalena Kosztur. Marek Mazur później, Agnieszka Gajda. Później Leszek Surdy jest. Organizacja jest przede wszystkim gwarantem bezpieczeństwa, a jak będzie porządek, to i wszędzie będzie porządek i będzie bezpiecznie.
Co pół godziny czekamy na baranów. Jak tylko oni przypłyną, my jesteśmy praktycznie gotowi tylko się przepakować jeszcze w te tobołki, w samochód i płynąć.
To w Kłodzie bodajże miejscowość się nazywa, to jest za starym promem, jest dojazd asfaltowy, obok jest wioska. Mam nadzieję, że ta wyspa jeszcze jest tam, która była za tym, tam będziemy biwakować.
Pomysł na spływ gdzieś tam tkwił w głowie już od jakiegoś czasu, a też pewnie z moich prywatnych też takich pasji, sentymentu do rzeki, do Wisły, z pasji wędkarskiej. Pierwszy cel, który przyświecał projektowi, było to, żeby pokazać Wisłę i wypromować jej zasoby, czyli pokazać przyrodę, opowiedzieć o kulturze tej wiślanej, takich ludzi zamieszkujących te nabrzeża, zabytki miasta. A drugi cel się pojawił w trakcie, kiedy taka fundacja tutejsza warszawska zaprosiła nas do obchodów rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, no i pod tym kątem zmieniliśmy termin spływu.
Jeszcze w 90. latach to jeszcze tutaj ładowali krowy i przepychali na drugą stronę. Robił sąsiad, robił wujek, ja się przyglądałem. Później z Wałowic ze znajomym zbudowaliśmy jedną, tak można powiedzieć, na próbę, jak to będzie. No i później się wziąłem sam, tylko już inny styl gięcia jest. Tu mamy belki, mamy od gięcia na belkach, gdzie śrubujemy dno do podstawy.
Dopłynęło 9 jednostek różnego kalibru, 9 łodzi. Były profesjonalne, zawodowe, strażackie i aluminiowe, i plastikowe, i zbudowane z włókna szklanego, to tak zawodowe, takie jak występują straże, ale były pontony osób też prywatnych. Była też bardzo fajna stara łódź desantowa, którą straż pożarna otrzymała od wojska. Natomiast ja pływałem łódką, tak, łódka Gościniec Kośmierzów, łódka Pychówka. Pychówka to taka tradycyjna łódka zbudowana z drewna, z desek. Te 9 łodzi zabrało blisko 50 osób, 12 osób, młode osoby z gminy Zaleszany, Nowa Dęba, które działają w różnych organizacjach związanych z wodą. Oprócz tego grupa wolontariuszy, grupa osób oczywiście opiekunów, pielęgniarka.
Co się stało?
A wał poszedł!
Kto was ciągnie?
Baranów!
Ani chwili się nie zastanawiałem, żeby wyruszyć na taką wyprawę. Gdy tylko usłyszałem od taty, że nawet jest taki pomysł, to od początku byłem za. Miałem bardzo różne wyobrażenia na temat warunków pogodowych, na temat, czy Wisła będzie głęboka, czy nie, o tym, jak będzie się spało pod namiotami i można powiedzieć, że częściowo się sprawdziło, częściowo nie. Teraz na następny raz, jak będę się wybierał na podobną wyprawę, to wiem, żeby spakować czegoś więcej, czegoś mniej i też już bardziej znam tą Wisłę, więc następna wyprawa wydaje mi się, że będzie nawet trochę prostsza.
To był trudny projekt, bo trzeba było znaleźć łodzie, które zabiorą młodzież, znaleźć dodatkowe wsparcie rzeczowe, finansowe, pracy. Udało się to przeprowadzić bez żadnych jakichś wypadków, bez żadnych trudnych sytuacji. No, to, że tam silnik jednej łodzi uległ zniszczeniu na kamieniach, to jest to mniej jakby istotne względem tego, co mogło się wydarzyć. Tu kopiemy. A, tu.
200 metrów jest droga.
Okej?
No.
Czy?
Piękna, najładniejsza łódka.
Chyba rękami, nie? Albo...
To już dwa chyba wystarczy, więcej nie biorę, wypuszczam, nie?
Pewnie. Czym się żywią?
No zjadają ryby inne.
To znaczy, że musi być dużo ryb, skoro...
Co ty, nie ma ryb, one już zdominowały całą Wisłę, to trzeba ich zabierać, chłopie, ich jest za dużo, nie ma innej ryby, tylko sumy zostają.
Weź dwa!
Na tym z tym?
Dzisiaj mamy czwarty dzień wyprawy. Jest bardzo słonecznie. Chociaż mogło nie padać w nocy, byłoby lepiej, ale ogólnie jest bardzo fajnie. Podoba mi się. Największe wrażenie to chyba było to, że ta Wisła jest w momentach głęboka albo płytka. Przed chwilą właśnie do połowy się zanurzyłam.
Można fajnie spędzić czas i można się fajnie bawić. Można sobie łódkę popchać na środku.
O, już głęboko.
Głęboko, chłopaki.
O, głęboko.
Trzymacie.
Teraz w naszą stronę, bo tu jest głębiej, o.
Nie? Bo tu się wydaje, że jest głębiej. Tu jest tak płycie, o.
Ale to w lewo? Tutaj pod Warszawą mi się najbardziej podoba Wisła. Płynąc tą Wisłą można zauważyć parę różnic, jednak przyroda się częściowo zmienia. Zmienia się to, że teraz Wisła jest bardziej rozlana na boki. Większe jest koryto, ale nurt jest tylko przy jednym brzegu i jednak trochę łatwiej się nawet płynie w naszych okolicach. Bo jednak jak woda nie jest w tak szerokim korycie, to ciężko znaleźć to miejsce.
Wisła zawsze miała takie meandry, to znaczy różne wiry, zawirowania, jakieś tamy poprzeczne Wisły i ten prąd bywa tak, że on zawraca. Szef łodzi potrafi wyczuć nurt i płynąć nie w górę bezpośrednio pod nurt, tylko korzystając właśnie z tych zawirowań lub płynąc od brzegu do brzegu. Wówczas może używać mniejszej siły, żeby pokonywać ten dystans. Trochę była rywalizacja między wszystkimi łodziami, od pontonów, które są lekkie, wchodzą w ślizg, skończywszy na łodziach strażackich 50-konnych.
Sukcesem jest to, że jesteśmy tu w Warszawie, będziemy uczestniczyć w obchodach Powstania Warszawskiego, że jest kilkunastu partnerów, że zainteresowała się nami nawet i krajowa telewizja.
Żona cię nie pozna.
Wszyscy trzymali za nas kciuki, że jak kupowaliśmy gdzieś warzywa, owoce po drodze, to jak się dowiedzieli, skąd płyniemy, po co płyniemy, to wszyscy z uśmiechem gratulowali pomysłu i trzymali za nas kciuki, żeby się to wszystko udało.
Tak. Jak? Kanał na zdrowie u pani. MK, to dalej. MK dalej. MK. To MK. Śmiesznie, ale przecież nie widać, że masz większą. Następna MK. Ola. Ja mam grupę w samochodzie, to same MK dali, MK następna. MK dalej. To ma MK jeszcze.
Ja mogę iść.
To czekamy!
O, fale mogą być.
Teraz stoją. Kierunek Sandomierz.